dwudziestego drugiego stycznia znajdujemy się przed domem zwanym Domem Esterki, a znajdujemy się z tej racji, że dziś właśnie mija kolejna rocznica wybuchu Powstania Styczniowego. O tym, co w tym domu było i o całym powstaniu powie nasz historyk miejscowy, pan Włodzimierz Koperkiewicz. Proszę Państwa, no zobaczcie, tu jest wieniec, jest y, szarfa narodowa i to wszystko właśnie przez pana Włodzimierza powieszone, bo po prostu no władze nasze mają tyle na głowie problemów, tyle, że tak powiedzmy, kwestii związanych z naszym kochanym miastem Opoczno, że po prostu chyba zapomnieli o tej rocznicy i jakiś chociażby skromny wieniec, trochę większy niż od emeryta, mogliby tu powiesić. No i oczywiście przyprowadzić młodzież szkolną, co by mogła zobaczyć, jak wyglądają miejsca pamięci narodowej. Pani, panie Włodzimierzu, zechce pan powiedzieć, co tu w tym budynku było.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się po dłuższej nieobecności na srebrnym ekranie. Tu są potężne piwnice. W czasie Powstania Styczniowego w tych piwnicach było więzienie dla powstańców. Stąd prowadziła droga na Sybir, jeżeli miał ten przysłowiowy łut szczęścia, pod, pod pluton egzekucyjny, przed pluton egzekucyjny i pod szubienicę. Piwnice pozostały i pozostał karcer. W tym karcerze kilka lat temu z pomocą pani Bożeny, dyrektor biblioteki, z pomocą pana Tomasza, dyrektora muzeum, urządzono Izbę Pamięci. Ta Izba Pamięci jest, obrazuje, w jakich warunkach tutaj przebywali. Ja przez wiele lat zabiegałem, aby się to znalazła tablica informacyjna, bo to uległo zapomnieniu. Wiele osób nie pamięta, że tu kończyło się młode życie, dobiegało swojego udręczonego losu, dobiegało końca. I właśnie w dwa tysiące piątym roku przytwierdzono tablicę. Na odsłonięcie i poświęcenie przyjechał Związek Sybiraków, członkowie właściwie Sybiraków, już nieżyjący prezes, pułkownik Roman Stasiak, który umarł w ubiegłym roku. On właśnie przeszedł przez lagier, przez Syberię, syn policjanta na Kresach Wschodnich.
I tą tablicę przytwierdzono w roku dwa tysiące piątym, ale zaznaczono, żeby kamieniarz nie zrobił krzyża, bo jeżeli zrobi krzyż, to nie zapłacą mu. I ja miałem taki okaleczony krzyż czasów Powstania Styczniowego, bo to tu były wielkie piece na terenie Opoczyńskiego, zasługa naszego księdza e, Stanisława Staszica. Ten krzyż jest taki okaleczony jak i my. I wnuczek mojego kolegi Janka Stuleblaka, Tomasz, zrobił taki podkład, żeby uzmysłowić, jak ten krzyż wyglądał. Oczywiście bezinteresownie, wiele osób bezinteresownie mi tutaj pomogło. No i oczywiście tablica zaistniała, która informuje i obok ten krzyż. No ale jakoś nikt nie protestuje, bo krzyż ma w Opocznie dużo wrogów, prawda? Ale gdy umierają, to chcą w cieniu tego krzyża spoczywać. Ja, proszę Państwa, w Wigilię, to wczoraj, zapaliłem tutaj znicz, nieskromnie się pochwalę, i powiesiłem ten skromny wianuszek. Roślinki są takie, jakie w tamtym czasie były pod śniegiem, bo w tamtym czasie był duży mróz, był, było śnieżno, a dzisiaj jest taka pogoda jesienna, niepodobna do tamten. I wiele istnień stąd się przewinęło. Proszę Państwa, tutaj przebywał w tym więzieniu alumn seminarium duchownego w Sandomierzu. Z Sienna pochodził Jan Pryliński. I on już nie miał możliwości powrotu do seminarium i w czasie śledztwa podał fałszywe dane, że jest z zaboru austriackiego, a dla poddanych austriackich była kara terminowa, a gdyby się przyznał, że jest z zaboru rosyjskiego, to pluton egzekucyjny. I oczywiście ja sprawdzałem dokumenty, wiele osób chciało mu pomóc. Biskup udzielił dyspensy bez zgłoszenia zapowiedzi. Z aresztu został doprowadzony do, do dawnej fary świętego Bartłomieja i tam, gdzie jest prezbiterium, brał ślub z Sabiną Filipską, córką, prawda, pisarza z sądu pokoju. Filipscy mieli tytuł hrabiego, ale byli bardzo biedni, nasza szlachta ubożała, rząd carski niszczył polską szlachtę. I tu więzienie jeszcze było w okresie międzywojennym, po udanej ucieczce przeniesiono do Piotrkowa. Ale proszę Państwa, jak to dziwnie wygląda. Rządy, ustroje się zmieniają, a więzienia ze strażnikami wciąż pozostają. Powiadają, że bez więzienia nie można rządzić.
No to jest prawda. Proszę Państwa, bo tego dwudziestego drugiego stycznia młodzież, ta, która była na listach poboru do armii carskiej, po prostu zwiała do lasu na rozkaz rządu narodowego. No i wyobraźmy sobie mróz, śnieg, a ci młodzi ludzie uzbrojeni w kosy, nierzadko w strzelby myśliwskie, prowadzili nierówną walkę z naszym dawnym, dawnym i obecnym, można powiedzieć, wrogiem, czyli Rosją. No, może dzisiaj to nie jest tak za mocno powiedziałem, ale, ale tak bywa. Teraz byśmy podskoczyli na miejsce, gdzie wszyscy ci, którzy właśnie walczyli o niepodległość, byli w Opocznie traceni.
Szanowni Państwo, stoimy w miejscu, gdzie niegdyś odbywały się egzekucje powstańców styczniowych. W tym miejscu, mniej więcej gdzie ten krzyż się znajduje, był pal, przy którym rozstrzeliwano. Ktoś w nocy poprzeczne, poprzeczną belkę przytwierdził i tak już pozostał tutaj krzyż. Jak się jeden przewalił, to mieszkańcy Opoczna stawiali drugi krzyż. I tak ciekawie wyglądało. Ziemia Włościan z Gorzałkowa sięgała do ulicy Partyzantów, zwanych wówczas Ściegnami Bukowskimi, a w tamtą stronę za moimi plecami była ziemia mieszczan opoczyńskich. Proszę Państwa, po przeciwnej stronie w tym narożu stała karczma będąca własnością rodziny Pęchnerów. Pęchnerowie to byli młynarze, którzy sprzedali młyn i postawili tutaj karczmę. I tych powstańców, takich dwóch młodych, schwytano w tym, w tej karczmie i między innymi i tutaj też rozstrzelano. Krzyż trwał do sześćdziesiątego ósmego roku, dwudziestego drugiego kwietnia, kiedy miano odsłonić, otworzyć cmentarz, przepraszam, szpital, więc przyjeżdżał minister Sztachelski, miał Moczar przyjechać, w końcu nie przyjechali, dali, przysłali swoich zastępców, więc aktyw partyjny, Służba Bezpieczeństwa zabiegała, żeby ten krzyż usunąć, bo czasem gdyby ministrowie spojrzeli, spojrzeli na krzyż, mogliby sobie zwichnąć oko. I z tym krzyżem nie było co zrobić, do ogródka przyjął ten krzyż emeryt kolejowy Bolesław Urman. Ale po cichu naciskano na niego, aby nie wyrażał zgody. W końcu w ogrodzie kolejarza świętej pamięci Bolesława Urbana krzyż zaistniał. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku córka po świętej pamięci Bolesław Urban nie żył, pani Maria Lasota, zabiegała, aby ten krzyż usunąć, ponieważ ona będzie to coś budować. No i oczywiście krzyż został wyrwany, wyrwany, wyjęty, nie nadawał się do naprawy, został spalony na terenie parafii Podwyższenia Krzyża i ja zabiegałem o to, aby w tym miejscu postawić taki pomniczek z tablicą pamiątkową. Oczywiście było uroczyste odsłonięcie, poświęcenie, ksiądz poświęcił. Ja, proszę Państwa, z uwagi na rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, Wigilię Wczoraj postawiłem ten znicz, położyłem ten wieniec i tutaj obok jest taka skromna wiązaneczka. Nieznana ręka litościwa położyła. Chwała tej osobie za to, że pamięta o daninie, ofiarze krwi tych ludzi tutaj, którzy ginęli. Ale proszę Państwa, ciekawa sprawa. Zaborcy carscy nie pozwalali stawiać krzyży rzymskich, tylko prawosławne, ale jak już zaistniał, nie wolno było ruszyć. A u nas jeszcze dzisiaj, jak się postawi krzyż, to się go usuwa, bo są jeszcze wrogowie krzyża, których razi. Jest taka u nas tradycja, że miejsca tragiczne znaczy się krzyżami. Nie tylko u nas, bo i w innych państwach. Tradycję trzeba szanować, bo w cieniu niej, tej tradycji.